Yy, witam, Krzysiek Gordziej w ramach yy, zespół TEHACE w ramach, w ramach akcji Uwolnij piłkę dla dzieciaków. Yy, chciałbym nominować Adama Nergala Darskiego jako naczelnego yy, Diabła Rzeczpospolitej. E, moja druga nominacja w ramach akcji e, Uwolnij piłkę dla dzieciaków e, to jest Jarek Śmigiel, basista Illusion. E, a oprócz tego ojciec e, trzech młodzieniaszków, z czego co najmniej dwie trzecie też uprawia aktywnie sport. Także to dla Ciebie, Jarek. E, moja trzecia nominacja w ramach akcji Uwolnij piłkę e, jest dla Dawida Dziewulskiego z firmy Gitary Mayones, którzy też e, wyprodukowali dla mnie e, to urządzonko, które mi dobrze służy. Także uwalniam. E, Czwarta nominacja w ramach akcji Uwolnij piłkę jest dla mojego taty Ryśka. Sam kopałeś w piłkę, twój wnuk kopie w klubie GOSRiT Luzino, uwalniam piłkę. Piąta nominacja jest dla mojego szwagra, przyjaciela, współpracownika i w ogóle człowieka od wszystkich zadań specjalnych, dla Sebastiana Kielasa. Uwaln- nominuję cię do uwolnienia piłki. Szósta piłka i specjalnie szósta dla Mariusza Gruchały. I wie dlaczego szósta. Najlepszego y, dresiarza wśród metalowców w Trójmiasta. To na razie także w ramach y, przeglądania pomiędzy jednym a drugim kanałem modowym oraz wybieraniem jednym a drugim ciuszkiem czy perfumem, Mariusz nominuje Cię do yy, blasfemicznego uwolnienia piłki. Siódmą piłkę yy, dedykuję Sylwkowi Sławikowi, yy, bramkarzowi w drużynach Arki Gdynia, Bałtyku oraz Dąbrowa. Yy, także obecnie studenta Wydziału Budownictwa, także może będzie coś nam budował nowego. Także zapraszamy go na praktyki, na budowy na stadi- stadionu GOSRiT Luzino i nominujemy Sylwka piłką numer siedem. Postscriptum. Jako ósmego do uwolnienia piłki nominuję Mariusza Domaradzkiego, karatekę, death metalowca, lidera zespołu Masachist, dawnego gitarzystę nieistniejącego już Yattering. Jedziemy, gościu.